Siemaneczko, vaxes z tej strony, a to jest już trzeci odcinek z serii od Silvera do Globala. W tle macie dosyć słaby meczyk na Mirage'u, dlatego podkładam pod niego głos, ale dwa kolejne mecze będą już z widzami, więc będziecie mogli sobie zobaczyć, jak wygląda gierka z widzami. A na końcu dosyć mocny meczyk, ponieważ udało się tam wykręcić ponad 40 fragów.
One CT.
Będzie to meczyk na Nuke'u, więc no oglądaj wariacie do końca, bo naprawdę na tym Nuke'u były mocne fragi, co chwilę jakieś 3-4K, chyba nawet Ace'ika udało się zrobić, więc serio elegancko.
Good coverage. Ramp, ramp, ramp.
Ale pamiętacie, że w ostatnim odcinku mieliście do wygrania AK-47 Redline, no i macie zwycięzcę na ekranie, serdecznie gratuluję wygrania. A w dzisiejszym odcinku macie do zgarnięcia M4A1S Hiperbestia za 9 dyszek około. A co musicie zrobić, żeby wygrać tą emeczkę na ekranie? Musisz zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, musisz zasubskrybować mój kanał, pamiętaj o subskrypcji, żeby również być na bieżąco z tą serią od Silvera do Globala. No i na samym końcu napisz w komentarzu, czym grasz, czy M4A4, czy M4A1S. Bo jak wiecie, no to wyszedł update, który troszeczkę znerfił naszą S-kę, no i ma 20 amunicji, ale ja dalej zostałem przy SC i wolę sobie pograć S-ką niż M4A4, nawet jeśli ma 10 amunicji więcej, to jednak ta M-eczka jest o wiele bardziej celna, ale jestem ciekawy, czym wygracie, dlatego zostawcie swoją M-kę w komentarzu.
Dude, did anyone see that? CT and on site, so there'll be 5 boxes.
No i co w sumie, to by było chyba na tyle, zaraz zaczniemy meczyk z widzami, no i zobaczycie jeszcze, jakie zmiany w dzisiejszym odcinku zajdą.
The
No i mogę wam zdradzić tyle, że w dzisiejszym odcinku będzie troszeczkę zmian, no ale to sami zobaczcie, jak to tam będzie wyglądać z rangą i tak dalej.
Palace.
Na samym końcu zrobimy sobie jeszcze małe podsumowanie, ale tymczasem lecimy już do odcineczka i do pierwszego meczu z widzami. Dobra, no to w sumie ja idę, ale ja idę,
Ja B.
Ja idę B.
standardowa moja pozycja. Tutaj w sumie chyba w roli igla się nie sprawdzę po CT, co? Tak bardziej po tero.
Ja mogę w sumie.
No nie, nie, nie.
Czekaj, to jest mid czy long? Mid, nie?
No mid, mid.
No to ja kryję mida.
Kto idzie ze mną A? A kto idzie ze mną na A? Czy gracie we dwóch mida?
Link.
Gracie shorta mida, a ja solo A?
Shorta mida.
No dobra, no to zagracie w sumie tak. To czyli możesz iść na shorta, ja w sumie ten, stanę sobie solo A. Jest paka?
Nie.
Nie?
Nie ma jeszcze paki, dobra.
Dwóch?
Przy wencie.
Rotować czy nie?
No można.
To, może.
A, już paka jest, no.
Dobra, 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 jak jest paka, rotuję. Ale od razu lepiej się gra, jak każdy po polsku nawija, a nie z tymi randomami, co po angielsku, ja nie ogarniam połowy zdań, co oni gadają.
Dobra. Plecy zabite.
Węd zabity.
Jestem na plecach.
Paka
O kurde, ostatni chyba oda, ostatni oda chyba, plecy będzie.
Ale tu go nie ma.
Uważajcie na CT. Patrz Wenta w sumie, Shizzy.
Plus.
Awk niby. Idę zobaczyć w sumie, czy on jest AFK.
No to ja tutaj sobie stanę za ciebie.
Mam nadzieję, że jest. Dobra, mamy.
No i git.
Ładnie, ładnie, pierwsza runda nasza. Lecimy.
Pod B czysto rotuję.
Mid chyba, no, mid chyba.
Na buście.
pod wentem.
Wiecie co, ja sobie... Ja dojeżdżę dojadę maina.
A ja skracam B.
Widzisz? Coś nie coś potrafię.
Czekaj, mogę dać ci flesza.
Went.
Dobra, main paka, mam
Brawo.
Jeszcze jest pod wentem.
3 HP, mam 3 HP.
Idę.
Went. Went wszedł went.
Daję za plecy flesza.
A jeden low, 10 pp. Bo się strzałem w drugim i nagle mi wyleciał.
Dobra, ładnie.
Nie no.
Jeszcze jeden.
Leży.
Drzwi na pewno, ja patrzę drzwi na blisko, patrzę drzwi na blisko.
MK masz na midzie.
O, dobra. Kurde, ale mi wywalił, jest w sajcie już.
Went.
Shizzy masz MK.
Low jeden.
Short.
5 HP.
Short side i gdzieś za smokiem przy mainie, ewentualnie żółty będzie. Na pewno jest na shorcie.
O Jezu.
Masz smoka. Możesz sobie odciąć shorta.
Ciężko.
Nie, short czysto, dobra.
MK sobie weź.
Wentru.
Oj.
Nice.
Dobra, mamy pakę.
Toxic.
Jeszcze jeden tak.
Do lewej, vaxes.
Low. Low, low jest.
Mówiłem toxic, mówiłem toxic. Ło!
Oj. To było mocne.
Już myślałem, że go nie zabiję, ty!
<laughs>
<laughs> Dobra, fajne eko, ty.
Tak.
To się tak nie podpalę tego awansu, bo możemy przegrać.
Nie no co ty, jak
Dobra,
Przegramy.
to jest już easy win.
cicho.
O, a coś, a coś, a coś, a coś biało mam.
Ja rotuję.
A coś, no, drzwi mi podchodzi.
Cały czas patrzę ten mida.
Pakę.
Jeden zależy.
Dwóch drzwi masz.
Mid jest jeden. Minus 26 mid.
Ja jestem już na z tobą.
Drzwi wychodzi, drzwi wychodzi. W sajcie, w sajcie, w sajcie są.
O Jezu, dwóch.
Vent możliwy.
W sajcie już są.
Bez.
Kurwa. Pół HP. Niecałe.
Czekaj, czekaj.
Jeszcze jeden. Siatka.
Leży.
Nice.
Mid dwóch.
Mid?
Paka chyba.
Czekaj, mam mołotowa, mam mołotowa.
No. Widziałeś go, Shizzy.
Dobra, wiem.
<laughs> Tam obok schodów.
Rzucam tam najdika.
Paka B.
Mamy pakę w sajcie. Dwóch shorta na pewno.
No, mógł cofnąć.
Ładnie.
Dobra.
Pięknie. 4 kile.
S.
O to chodzi.
Ładnie. Ładnie weszło 8-0-1. Pięknie, pięknie.
Tak.
Ta.
Zabiłem. Dobra.
I pół koła wyświetleń.
Ale sam tak myślę, że w sumie nie wiem, 3-4 miecha, nie? 3-4 miechy. O, dobra, drzwi.
Mid. Minus 92.
Drzwi, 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 jeden. Leży drzwi. Bym się nie zdziwił, jak on w drzwiach siedzi. No i ładnie.
Git. Na buście mam smoka.
Lewo, lewo, lewo main. Lewo leży. Dwóch było, dwóch było.
Dobra, ja tam wjeżdżam.
Drzwi, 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 drzwi.
Drzwi. Leży drzwi.
Pięknie.
Dwóch, dwóch main, ostatni.
Drzwi leży ta. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ostatni.
Nice.
Git.
Ładnie, ładnie. Dobra, ja czekam tutaj, ja czekam, bo paki nie ma.
Pakę Waxima.
CT przeszedł.
Dobra, masz pakę, to git.
Masz to, masz to.
Oby nie poszło jakieś full auto śmierci, ty. Nie, ja coś czuję, że on mi wyjdzie na plecy. Ma tyle czasu, że może zrobić wszystko, nie?
Nie, nie, nie.
Dobra.
Dobra.
Ładnie, 7-1.
Krótki, by the way.
Latujcie.
3B, dobra, dobra, to wlatujemy w sumie. Dobra, jak 3B to wlatujemy. Dwóch nam idzie było, czyli short, short.
Jeden mid jest.
Pamiętajcie, że short.
Short, obity.
Plantuję od razu.
Dobra, plantuj, plantuj i stoimy, stoimy. Stoimy na spokojnie, na pewno będzie main. Otwórz drzwi, otwórz drzwi, Filipek.
Dwóch short będzie.
W tikecie.
Plecy może być jeden.
1 15.
Jeszcze dwóch.
15 HP.
Nice try.
O, dobra.
Aj.
58 w 5, kurczę. To teraz gruba taktyka, nie?
Full.
Shizy, Filipek, wylecicie sobie pod B, my sobie podlecimy na A na cicho. Wy robicie tam grube zamieszanie, Shizy jako global w sumie. Chingu, dawaj z nami, dawaj z nami. Chingu, dawaj z nami, my sobie podlecimy na A w 3. Grabidal na shifcie, żeby nas z mida nie słyszeli. A wy robicie zamieszanie pod B. Shizy, leć tam na jakiegoś entry fraga. Dobrze, dobrze, dobrze.
Git.
I my na spokojnie, Grabidal. Ty czekaj, może być push. No właśnie, może być push, no, tak
Aha, już wychylił.
Loła ma.
myślałem.
Dostał coś.
Patrz prawo.
Dobra, wy...
Widzieliście idealnie jak piknąłem.
Podchodźcie pod B, podchodźcie pod B.
Leży.
O kuźwa, dobra, ty.
My mamy czysto, chyba.
Unlucky, unlucky, unlucky.
W sajdzie, w sajdzie.
Na blisko.
Oj.
No, nice try, nice
Nice try.
Aj, aj, aj.
try, nice try. Ty odcinasz, jak wyjdziemy na mida, to odcinasz shorta smokiem i wchodzimy do connecta. Connectem lecimy na B, na plecy.
Ja też mam smoke jak coś.
Dobra, leci ścianka, leci pierwszy smoke, mam nadzieję, że wejdzie. Dobra, i dawajcie do connecta. Odcinaj shorta. Ja rozwalam venta dla baita i lecimy connect, lecimy connect. Dobrze, Shizy, dobrze, Shizy.
Kurde, nie za bardzo, ale dobra.
I dawajcie connect, dawajcie connect. O, ale biało mam, biało mam.
Flash.
Kurwa, dobry flash, Filipek.
To nie mój, to nie mój.
Dobrze, dobrze, dobrze. I dawajcie. Auto. Auto leży. B, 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 B. Dobrze, ładnie, ładnie, dobrze poszło, dobrze poszło.
Pięknie.
Shizy tam zrobił robotę, nie?
Dobrze.
Ta, podejdźcie, ale na B, podejdźcie B na cicho, wszyscy podejdźcie B na cicho. Ja zrobię zamieszanie na A i jak tam jedna osóbka zrotuje z B, no to sobie wlecicie. Nie pokazujcie się na razie.
Nie no, ja tapa bym dał.
Nie pokazujcie się na razie w sumie. Shizy też się tam nie pokazuj.
Podjechał, podjechał.
No, jeszcze pokazał.
Dobra, jak podjechał, to git.
Wchódźcie.
No sejdzie pewnie.
Dobra, ja mam jednego za.
Kurwa, side.
Na sajcie siedzi cały czas.
Ty? Leży plec.
Ostatni gdzie?
Last side.
Został ostatni.
Ostatni side, dobra, dobra, easy.
Ostatni został.
O.
Na sajcie. Git.
Ładnie, ładnie, ładnie.
GG.
Ja mam nadzieję, że będzie rank up, ty.
Masz rank upa.
16-4 nie najgorzej. Co dostajesz, Easy?
Masz rank upa.
A co dostajesz Suprema.
Ja Suprema, a ty rank upa.
Ja mam rank upa, ta? Ja nawet nie widziałem!
Ta.
Ta, wiem, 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 ale ja czekałem, aż to właśnie pokażę tam u góry, nie? To jest o wiele lepsze, ale zajebiście, że rank up. No jest, mistrzowskie elitarne srebro, dobra, elegancko, panowie.
Dobra, przynajmniej nie zamykałem, nie?
Dokładnie, dobra gierka.
<laughs>
Kałaszki, kałaszki same w sumie, a grubo, że dostajesz Suprema, Easy, na takie rangi.
A?
No, no, no.
Ale fajnie, że ci Supreme wrócił, ale zajebiście, dobra. Dzięki panowie za gierkę. Ładnie było, rank up jest. Dobrze, Grabidal, co tam rozdał? Side chyba ostatni, nie?
No.
Musi być.
Nie, nie ma.
Nie ma.
To ban.
Plecy, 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 nasz resp, nasz resp.
CT, CT.
5-7 masz na ziemi.
Dojedź. Ale zagrał.
Nice, ładnie, dobrze, Grabidal, Grabidal, ładnie.
Brawo, zdążysz, zdążysz.
U, ale heady tutaj siadło, dobrze. Wiesz co, wejdę w apsy z Chingiem. Drugi mid pod balkonem Chingu.
Na fleszy.
Ładnie.
Paka.
Nice.
On na plecy ci chciał wejść, ty. Jakieś info? On chyba w apsach jest, apsy, apsy, no.
Apsy, apsy.
Też słyszałem apsy.
Tutaj. Most. Szkoda, że
Dobra, ładnie.
Chyba nie widziałem nawet.
zblokowałeś.
Second mid.
Jeden mid.
Trzech apsy wchodzi.
O.
Że idź back.
Wiesz co, idę na balkon, no.
No.
Balkon już podchodzi.
Minus 41.
Już idą.
Podchodzi balkon.
1 HP ma.
Balkon, balkon. Jeden HP mam, no.
Nie no, wyszedł mi z mida i z apartów.
O, kurde. Rafael, cofnij, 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 cofnij. Cofnij, zasmokuj mi mida.
O, na midzie i w pałacu.
Dobra, dwóch na dwóch macie, robicie to.
Side.
Plantuję.
Jeden banan. Cofa, cofa midem.
A jest 2 na 2, jeden jest mid.
A WP na midzie.
Brawo. Ostatni side był. Pit może być.
Czekam na ciebie, czekam na ciebie.
Bombsite w lewym rogu.
Czas.
No, nie wiem co ja zrobiłem. Ajajajaj. <laughs> Ale silverowe to było. Szybki mid i do lewej, do lewej i od razu lecimy B. Oni będą pewnie od razu rotować, więc tam będą łatwe fragi. Żeby nas na midzie nie wystrzelali. Dobra, ładnie i do lewej, i do lewej, do lewej, lecimy B, panowie.
Sorry, sorry.
B, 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 B.
O,
Po headzie, po headzie, po headzie, apsy po headzie. Lecę po niego.
Już wiedzą o naszej rotacji.
A, dwóch, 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 lećcie na B, lećcie na B, tam dwóch jest w ogóle w apsach. Co oni zrobili? To jak oni się ustawili?
Jest CT. Dwóch CT.
Ładnie, Ching.
I'm low.
Grabidal, cofnij sobie, no. Dwóch CT, dwóch CT, dwóch CT, dwóch CT.
Dwóch jeszcze. Ej.
Dobra, co to jest?
Grabidal ma low, Grabidal ma low, Ching, nie wychylaj.
Macie...
Podchodzi do ciebie, Ching.
O Boże.
O Jezu.
Nie pikuj.
No, Grabidal ma 6.
pięknie.
Dobra, ładnie, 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 dobrze, mamy.
Low.
Dawaj, podejdziemy sobie, Grabidal, dawaj, dawaj.
Dobra.
Balon.
Fleszuję prawo.
A.
Ładnie, ładnie, ładnie. Dawaj B, dawaj B.
Co tam? No?
Jeden jest B na pewno. Ale
My lecimy już na plecy od B.
idzie wam.
Na blisko, na blisko gdzieś. Oho.
Ja miałem low.
Ajajajajaj.
Dwóch B.
Ja miałem low, no niestety.
Dwóch B jest.
No, ja miałem full, ale nie weszło nic.
Nie wiem, nic mi nie siada.
Dwóch jest B.
Jest, co zrobię.
Na smokę.
Poczekajcie na spokojnie, dobra. Poleciał smok na prawo. I dawajcie.
Jest mit?
Biało mam.
Dawajcie, robimy to samo, robimy to samo. Dawajcie, dawajcie do lewej. Ma ktoś flesza?
Tak.
Rzuć, rzuć, Cheesy, rzuć flesza, rzuć flesza.
Jest, jest po lewej. Po prawej też jest.
I do lewej, do lewej, do lewej, panowie, do lewej, do lewej, na tego jednego gościa lecimy.
Ej, smoke. Short. Leży. Nice.
B podjechali.
Jeszcze short.
B podjechali.
I lecimy A, lecimy A, lecimy A, lecimy A, lecimy A.
Nie blokuj, nie blokuj.
Short.
Short.
A, pit, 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 pit. Prawo, lewo. No i plecy, dobra. Za wolno, za wolno.
Plecy masz.
Dwóch panów. Jeszcze jeden.
Dobra, dobra i cofnijcie, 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 na spokojnie, na spokojnie. Oni dojeżdżają, jest banan, leży.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden tam jest.
I na spokojnie, na spokojnie, nie puszujemy, wyczekujemy. Oni sobie jeszcze pewnie zraszują apsy albo coś.
Ale skanuję.
O kurwa.
Leży z mida.
Midi balon.
Jeszcze jeden mid.
3 na 2 macie.
Dobra, lećmy, lećmy.
Jeden na mid.
No mid, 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 40. Ostatni B, lećcie, lećcie, lećcie.
Dawaj, dawaj ją.
Macie oboje low HP, oboje macie low.
Ja mam loa.
Macie oboje low, nie wychylajcie.
Pakę masz na siebie, mogłeś w apartach kampić.
Ty pikujesz jak coś.
Stójcie defense, stójcie defense, stójcie defense. Mid, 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 Ching, widzisz?
Lewo! Cink.
Dobrze.
Z mojej perspektywy,
Ładnie, ładnie. Oni cały czas puszują, B już nam puszują. Leży B. Awka leży.
Dwóch jeszcze balkon.
Kuźwa.
Rafali to.
B jest jeden. Smokował mnie.
Nice.
O, idź, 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 Grabida.
To miałeś.
Czemu nie pójdziesz? Na kosie musisz lecieć.
Brawo.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Leży gdzieś broń, to zgarnę szybko.
Dawaj, Shizzy. Nice, dobra, dobra, dobra. I na spokojnie, uspokajamy grę, uspokajamy grę, nigdzie nie puszujemy.
Nice, dawajcie
Czekaj, czekaj.
Czekamy jeszcze na push, czekamy jeszcze na push, robimy remis.
Jeszcze.
Ja mam smoke.
O nie, fleszę.
Rzuć, rzuć na prawo, rzuć mi na prawo. Dobra.
Dobra, biegniemy.
Ja fleszuję górą.
Mam nadzieję, że daszku nie ma.
Jest chyba łącznie.
Ej, wyszedł wam shorta. Leżysz.
Ładnie.
Pięknie.
I na B, na B.
Chodźmy może A.
Już jest, już jest.
Czekaj, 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 puszuję B, puszuję B, puszuję B. Lewo, lewo, lewo.
Plecy, plecy, plecy macie. Vaxes, plecy.
Graveyard, graveyard. Możecie go znaleźć.
Ej, CT, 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 CT.
Dawaj B. Co to jest?
Co to jeszcze jeden, no?
Jakieś info? Nice!
Pięknie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ostatnia, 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 ostatnia.
Ostatni ja.
Idę ruiny i idź ciemnie.
Dobra, dobra, ja idę trójki na BS. Będę patrzył CT.
Już CT.
Nice!
Nice.
Ładnie, ładnie, dobrze panowie. Huh. Udało się ugrać.
Dobra, 3 kile w ostatniej.
Jest git, no jest git, dobrze poszło. Huh, dobrze. Już myślałem, że przewalimy, ty. <laughs> Ciekawe jakie rangi, ale ciekaw jestem, jakie to rangi mamy.
Nie no, vaxes. Jakieś DMG.
Jakieś kałachy.
Kurde, awansu nie mam.
Ciekawe czy też będzie, ale jakiś jeden Supreme, Lem, czy coś takiego?
Nie, nie wątpię.
A no nie,
Ej.
Kałachy.
kałaszki, kałaszki unrank.
Skrzyżowanej.
Dobra, ale nie, i tak super, super, fajnie, fajnie, że zrobiliśmy remis. No i po meczykach z widzami czas na długi mecz na Nuke'u, gdzie gram sam, dobrało mi Rusków do teamu tak jak zwykle, no troszeczkę trollowali z początku i puszczali muzę, ale jak ich wyciszyłem, no to już było git.
It's B, it's B.
No i w tym meczu możecie zobaczyć naprawdę fajne, mocne akcje, mocne fragi, dużo fragów tutaj zrobiłem, tak jak już mówiłem wam z początku, no to zrobiłem tych fragów ponad 40. Nie dawałem tutaj głosu na żywo, czyli po prostu głosu mojego jak grałem, ponieważ stwierdziłem, że ten meczyk będzie dobry właśnie do podsumowania tej serii w trzecim odcinku. No i co, na 3 odcinki mamy 10 meczy, jak widzicie. No to jest 11 meczyk, no i zobaczycie pod koniec, czy ranga będzie wyżej, czy też nie. No i co, 11 meczy, jak na razie na 3 odcinki, no to myślę, że jest serio całkiem nieźle. Dodatkowo te rank upy, no wam powiem szczerze mówiąc, że idą. Jestem zaskoczony, że jednak tak szybko tą rangę wbijam, ponieważ gram więcej krótkich meczy niż tych długich, a za krótkie mecze dostaje się mniej expa, tak jak bardzo dużo osób pisało pod ostatnim odcinkiem w komentarzach.
Он спрашивает, почему он ледокоп. А нахуй он?
No ja też to wiem, ale wiecie, no nie zawsze mam czas, żeby grać po prostu długi meczyk, bo ten długi meczyk trwał 52 minuty, no ja wam z tego zrobiłem o wiele mniej, no ale wam pokazuję po prostu najlepsze akcje, ponieważ myślę, że Te najlepsze akcje to jest właśnie taka kwintesencja tego meczu, a nie typowo, wiecie, tam stanie na rozgrzewce, ewentualnie jakieś słabe fragi lub w ogóle nie fragi, <laughs> że tak to ujmę.
Two trophy, two trophy. One trophy.
No i co, ale podsumowując, no to jak na 10 meczy, no to fajnie, że ta ranga już jest na etapie mistrzowskiego elitarnego srebra, jak sami widzicie. Zaczynaliśmy od srebra 3, więc myślę, że jest to nawet fajny wynik. Nie wiem, bo nie robiłem nigdy takiego challenge'u, a ostatni raz na silverze grałem, wam powiem, chyba 2 lata temu. No dawno nie grałem na takim koncie i nie wbijałem rangi. No, dlatego myślę, że jak najbardziej fajnie, że ta ranga serio idzie do przodu i niekiedy po dwóch wygranych meczach już jest ranga wyżej.
One backside. Left. Oh.
No i co? Mistrzowskie elitarne srebro, teraz czas na golda. No i myślę, że jak już wyjdziemy z golda, no to będzie o wiele, ale to o wiele łatwiej i szybciej wbić tego upragnionego globala. Tak jak już mówiłem w pierwszym odcinku, jeśli tutaj będzie global, no to to konto będzie do rozdania, no i jedna osoba z was będzie mogła sobie zgarnąć konto z Global Elitem, myślę, że naprawdę spoko. No i tak jak mówiłem, jeśli wyjdziemy z golda i już będzie ten kałaszek, no to wtedy już jest z górki, ponieważ no najtrudniejsze co jest do zrobienia, no to wiadomo, wyjście ze silvera, no a później wyjście z golda. No myślę, że nawet trudniej wyjść z tego silvera, ponieważ mamy od silvera 1 do silvera 3, później mamy elitarne i mistrzowskie elitarne srebro, czyli razem mamy 6 rank.
На нахуй. Fucking noob. Через стену просто меня и тебя забрали, блядь.
Jakbym wbijał tego globala od silvera 1, no to pewnie teraz mielibyśmy dopiero srebro 4, coś tak obstawiam, ale wbijałem od silvera trójki, bo nie umiałem ogarnąć konta ze silverem 1, a no, że miałem konto ze silverem 3, no to zaczęliśmy od takiej rangi, a nie innej.
Да пидоров. Если бы я не стопил, вот такой красный праздность.
No i co, jak na razie te mecze są dosyć łatwe, to jeszcze chciałem tak podsumować, że serio, meczyki nie są trudne,
Двигались без повода туда.
10 HP.
zresztą sami to widzicie, że jednak no w każdym meczu prawie otwieram tabelę, były chyba dwa mecze, gdzie tabeli nie otwierałem, no i mamy jednego przegranego, no ten jeden przegrany, kurde, troszeczkę kuje w oczy, ale no cóż, ten daścik tam nie wyszedł, jeszcze grałem z randomami, no i się nie udało, no i mamy jeden remis, ale ten remis, jak widzieliście, to był ten meczyk właśnie z widzami na Inferno, no i to był niezły comeback, serio, przegrywaliśmy już 8-6, no i fajnie, że te dwie rundy jeszcze nam udało się ugrać, ponieważ była serio mocna presja ze strony przeciwników, ale na szczęście się udało i był remis, ponieważ jeśli by tego remisu nie było, no to szczerze mówiąc byłoby cienko.
Right. Да? Ты везде прошел негр? Я подумал, вы на Б поставили. На Б. Good job, guys. Beautiful team. Я просто в наглую А вышел, ебать, дал пиздец одному. И все. А чекей clear.
A dlaczego? No to sami możecie w sumie sobie zobaczyć w tle.
Та-ра-та-та-та-та-та-та.
No jeśli byśmy nie zremisowali, a przegralibyśmy, no to nie udałoby się dokonać tego, co właśnie dokonałem na tym meczu na Nuke'u.
Сина. Вот и все.
42 fragi, jak sami widzicie, no i mamy dodatkowo Golda 1. No i podsumowując, mamy Golda. Mamy Golda, czas na wyjście z Golda, no i później będzie już z górki, tak jak mówiłem, ale to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie tej serii, za oglądanie tego odcinka, za łapeczki, za suby, za fajną aktywność. No i trzymajcie się, mordeczki, do następnych filmów. Pamiętajcie, że kolejny już w niedzielę o godzinie 20. No i trzymajcie się, na razie!
One for me, I just want your company. Why you always in the mood? Around brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Yeah, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.